Zero sentymentu, narobię zamętu. Otwieramy bramę do nowego uniwersum. Namyślam w rondelku, zmaluję kontentu. To nie jest prosta droga, nie boimy się zakrętów.
Yo, what's up? Dobrze cię widzieć tu, brat. Can't catch me, I'm amped up, 'cause you know I ain't feeling down. But when I do, I'm still on top. Już czuję, że nadszedł czas. In the zone, with my home. Czas mija nam szybciej, trzeba zwolnić.
Podchodzę do tego na luzie. Mówią, że za szybko mówię, a ja po prostu tak lubię. Wszystko idzie łatwo, bo to jest moja zajawa, więc nie boję się wyzwania, tak mnie nauczyła mama. Jestem młoda, więc mogę się bawić, to się da naprawić, że kiedyś nie mieli zranić, teraz nie da się mnie zranić.
Dziś to odklejona banda, każdy inny pomysł ma. Razem tworzymy miksturę, która łeb rozwali wam. Zaczyna się drugi sezon, nowa chata, nowy plan. Nie jesteśmy na 5 minut, nic już nie zatrzyma nas. Wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało! Za mało, za mało, chcę, żeby coś się działo. Więc ratuj się kto może, ekstremalne rzeczy tworzę. Jestem Gawronek, szalony naukowiec. Chciałbym poznać kogoś, kto serio mi pomoże.
Cześć, jestem Borys, przywitam się. Biegam ze składem, jadę zakładem, latam z Batmanem. I myślę, że całe to życie nudne nie będzie, dzieje się wszędzie, lecą gołębie.
To najlepszy w Polsce jest, każdy wie, 03 kod Olga. Na każdej chwili polu leci na boomboxa emo girl, taki mam styl, daję rajdę, wygląda. Mówię od rozgłosów, tak jak plaster sera Gouda. Nie czuję się jak królowa, teraz to bardziej jak boss. Z głowy mi spadła korona, bo takie odklejeni są. Żadne plany, tylko spontan, ja mam zawsze aż do końca. Wszędzie jest piano, zobacz, siadam czarną furę, odjazd.
Dziś to odklejona banda, każdy inny pomysł ma. Razem tworzymy miksturę, która łeb rozwali wam. Zaczyna się drugi sezon, nowa chata, nowy plan. Nie jesteśmy na 5 minut, nic już nie zatrzyma nas. Dywanik, kanapa, komoda i piwko. Gramy do rana. L1, kółeczko, finezja i brama. Mój ziom pogodu jest jak ściana. Bardzo, że nie przyszła jego mama. I z politowaniem by powiedziała: Syneczku, twoja trzecia przegrana. Pakuj rzeczy i nara.
To moja trzecia wygrana, mówili, że laska do bana. Ja to nie przeżycie Niagara. No mam coś do dodania, więc rzucam makaron do gara. Hejterzy, popatrzcie, jak siada. Niam, niam, niam. Wbija Kalina Marina, to moja ksywa. Słodka dziewczyna, ale kwaśna jak cytryna. Razem w nocy balujemy, bo spać nie możemy. Znowu coś ugotujemy, nie brakuje weny. Ciągle pod górę jak Giewont, już się nie boję niczego. Choć jest kute, bo to luz mam, myślę i czeka podwózka. Myślę i czeka podwózka. Choć jest kute, bo to luz
Dziś to odklejona banda, każdy inny pomysł ma. Razem tworzymy miksturę, która łeb rozwali wam. Zaczyna się drugi sezon, nowa chata, nowy plan. Nie jesteśmy na 5 minut, nic już nie zatrzyma nas.